Witajcie, chwała Bogu. Cześć wam wszystkim w ten piękny popołudniowy czwartek. Dzisiaj coś jest, no, Bóg pobłogosławił nam ładnie, jest piękna pogoda, przynajmniej w miejscu, w którym mieszkam tutaj. Słoneczko świeci. A co mamy dzisiaj siódmego grudnia? No jest, jest nawet dosyć ciepło. Czy ciepło? No słońce świeci, jest, jest ładna pogoda po prostu. Słuchajcie ludzie, nie gniewajcie się na mnie, na te moje, na przykład ten ostatni filmik, co wczoraj wstawiłem. Albo w stosunku do komentarzy, jak coś ktoś wchodzi ze mną w dyskusję w komentarzach. Bo ja przecież tylko wstawiam to, co Bóg oczekuje, Słowo Boga w stosunku jeden do jeden z Biblii. Ja nic nie dodaję, nic nie odejmuję, przekazuję Jego wolę. I na przykład ja coś komuś tam wtedy odpiszę w tej sprawie, nie? Ktoś mi nagle napisze, że ja nie mam kogoś osądzać, bo napisane jest w Piśmie Świętym nie osądzaj i tak dalej, bo będziecie sądzeni. No zobaczcie. <laughs> Żebym się tego przestrzegał, no ale ja nikogo nie osądziłem, tylko stawiam jeden do jeden czego, tego, czego Bóg oczekuje. Słuchajcie, no, jak to jest ładnie, nie? Jak ktoś używa niektórych z wersetów z Pisma Świętego, nie? Do swojej obrony nagle, nie? Bo... I żebym ja tego przestrzegał. Oczywiście ja tam odpisałem jednej osobie, że ja tego przestrzegam. Ale w takim razie dlaczego ona nie przestrzega resztę Słowa Bożego, które na przykład ja stawiam, przekazuję i mówię to, czego Bóg oczekuje, że na przykład nie morduj, znaczy nie morduj. I po prostu odrzucają to wszystko, żeby usprawiedliwiać swój grzech i po to, żeby żyć według swoich zasad, według swoich praw i... ale zarzucają coś komuś innemu, nie? No przykre takie coś. Albo nie wchodzą, coś, coś napisze, tylko szybko i wtedy później usuwa, czy tam blokuje. No to jest, każdy ma wolną wolę, wiadomo, nie? Ja też mówiłem, że ja już się nie zmienię, ja taki będę, ja będę wstawiał. Jeżeli kogoś razi to w oczy Słowo Boże i to, co ja wstawiam, te filmiki, te posty, no to każdy ma wolną wolę, nie? No, może mnie usunąć spokojnie, tak jak już mówiłem wczoraj, ze znajomych. Ja nigdy do, nicze, do, nikogo do niczego nie zmuszam. Wręcz przeciwnie, tylko zachęcam, już to powtarzałem wiele razy, wielokrotnie w tych moich filmikach. Ja nie chcę się z wami kłócić, ludzie, spierać o to. Ja się na przykład z Bogiem nie będę spierał, choćby nie wiem co. No jak ja mogę, człowiek, spierać się z Bogiem? Jak glina może się spierać, jak to Bóg powiedział, z garncarzem, prawda? Coś, no przecież jeżeli Bóg tak powiedział, ja jestem osobą nowonarodzoną, wierzącą, no to ja tak czynię i słucham Jego słowa, wypełniam Jego wolę.
Żyję według Jego praw, jego, według Jego przymierza. Przestrzegam tego, bo ja biegnę do mety i chcę zdobyć koronę żywota, wiecie. Nie chcę odpaść od wiary. I na przykład takie dyskusje tam jakieś... Wy nie dyskutujecie tak naprawdę ze mną, tylko dyskutujecie z Bogiem. I wiadomo, każdy ma swoje, swoje prawo wypowiedzieć się. Każdy ma swoje zdanie, każdy ma wolną wolę. Ja niczemu nie zaprzeczam. Ale nie piszcie do mnie, że ja mam wtedy brak miłosierdzia, że ja kogoś osądzam. Czym ja osądzam? Przecież to są słowa Boże. Jaki brak miłosierdzia? Przecież ja wstawiam jeden do jeden z Pisma Świętego. Przecież ja, ja takiego zrobiłem złego wam. Nic. Jeśli usprawiedliwianie takie na przykład, to tak jak złodziej będzie usprawiedliwiał przekazanie nie kradnij, no to i co teraz? I będzie się ze mną sprzeczał, że może coś wziąć, bo to, to, to i tak dalej. Przecież to jest, to nie jest, ja tego nie nakazałem, nie? Było wczoraj na temat tego nie morduj, szóste przykazanie na temat yy, aborcji i tak dalej. Ja wstawiłem, wstawiłem wersety te z Biblii. No i ze mną ktoś tam dyskutuje w tej sprawie swoje racje. To, to nie jest, przecież to nie do mnie takie coś, tylko do Boga. Jeżeli masz takie racje, jeżeli akceptujesz morderstwo i usprawiedliwiasz to w jakiś swój sposób, to Bóg powiedział, biada tym, którzy zło nazywają dobrem, prawda? I ja życzę każdemu naprawdę, żeby obrał tą drogę taką właściwą, się zastanowił nad tym, co mówi, co pisze, bo w tych czasach ludzie akceptują, akceptują naprawdę wiele dziwnych rzeczy, wiele zboczeń, jakichś morderstw, jakichś tam propagowania jakieś L G B T. Ja tam nie jestem za tym, bo Bóg też powiedział, że nie jest za tym i jasno się wyraził w swoim słowie, co jest do tego, no ja słucham Jego słowa, prawda? Ja nie mam nic do was, ludzie, tylko ja po prostu idę za Bogiem. I każdy ma prawo się zmienić, odmienić swoje życie, ukorzyć się, zwrócić do Jezusa, bo propagowanie dzisiaj zła i obieranie go w słodki cukierek i mówienie, że to jest dobre, to jest dzisiaj w modzie, nie? A jak ktoś się temu przeciwstawi, to nagle jesteśmy i tacy, i tacy, i my chrześcijanie, a Biblia jest odkładana na drugą stronę, na bok, nie? Że to jest ła, jakieś zabobony, w co wy wierzycie, w coś, czego nie ma. No przykre takie coś, nie? Jak gdyby się tak ludzie naprawdę kierowali Słowem Bożym, świat byłby piękniejszy, nie byłoby tego, co się dzieje na tym świecie, te wojny, to wszystko, te zboczenia różne, takie, no sorry, no dla mnie to jest no straszne, nie? I wciskanie to wszystko ludziom do szkół, do przedszkól, do, no już od przedszkola nawet, że to jest normalne takie coś, no to nie jest normalne, no sorry, nie? Bóg stworzył Adama i Ewę i powiedział, że taki jest związek, a inne związki to jest obrzydliwość i czy ktoś tego, czy ktoś to akceptuje lub nie akceptuje. No ja to akceptuję i też mi się tak wydaje, że tak jest, bo to nie jest dla mnie normalne, nie? I popierać takie coś, to niech ktoś tam sobie popiera, ale ja tego nie popieram.
Proste, no co, no. Nie mam nic do was, ludzie, którzy tak czynicie, no ale zawsze możecie się odwrócić od tego zła, nie? Bo szatan zrobił tak, teraz jego największym sukcesem i osiągnięciem jest to, że jego nie ma, prawda? Wszyscy myślą, że go nie ma i że to, co się dzieje, to jest wszystko dobre. Odwrócił właśnie, tak jak powiedziałem, zło zamienił w dobro, żeby ludzie sądzili, że to jest dobre. No i tak ludzie czynią i jak, a w ogóle jak ktoś się temu przeciwstawi, kto coś powie na to, to od razu, o, a co my jesteśmy za ludzie, ja się znowu powtarzam. Ja wiem. Ja wam powiem, czytajcie Słowo Boże. Tam jest taki piękny przykład w Ewangelii Marka, Bartymeusza, miał na imię Bartymeusz, był ślepy od urodzenia. Jezus się go zapytał, cóż chcesz, żebym tobie uczynił? A on powiedział, Panie, abym przejrzał. I to ma taki głębszy sens, bo ja tak samo się modlę, mówię do mistrza mojego, Pana Jezusa Chrystusa, Panie, abym ja przejrzał. Naprawdę, żebym przejrzał na oczy. I pomódlcie się też tak samo, przejrzyjcie na oczy ludzie, bo świat zupełnie no zwariował, nie? To, co się dzieje. I tak jesteśmy na końcu czasów. Po znakach to widać, to widać, co jest w Biblii, to jest opisane. Gwiazdy będą spadać, będą trzęsienia ziemi, głód, zarazy, słońce pociemnieje, są zaciemnienia słońca, księżyc będzie miał krwawy blask, jest takie coś się dzieje, poczerwieni. Badajcie to wszystko, czytajcie Słowo Boże, bo koniec jest bliski, nadejście Pana jest bliskie i wtedy, oj, <laughs> no, co powiecie Jezusowi? Ci, co się do Niego nie przyznają, z Niego szydzą, Jezus się tak samo do nich nie przyzna. Pomyślcie o tym. Jak mówiłem, bądźmy człowiek dla człowiekiem, ale zło trzeba piętnować, no, nie gloryfikujmy zła. Nie ma mniejsze czy większe zło. Zło jest złem, zawsze będzie. I ja polecam, naprawdę zachęcam, żeby czytać Słowo Boże, obrać normalną drogę, iść chodzić ścieżkami Pana, prosić Boga o zmianę serca, zmianę siebie całkowicie i uwierzcie, że tak będzie, nie? Przyjmijcie Jezusa Chrystusa, zachęcam was do tego, dajcie Mu szansę, a On odmieni całkowicie wasze życie. Pozdrawiam was, błogosławię wam, trzymajcie się z Panem Bogiem, pamiętajcie, tylko Jezus.